Pa, kurwa.
Rower?
Ja pierdolę.
Kurwa, co spierdoleniec.
Jaki rupiec.
Zajebisty.
Ujebany.
Zajebisty jest właśnie rower.
Co tam jarasz, kurwa? Chodź tu.
A czemu? Wiesz co?
O, idzie, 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 idzie.
A czemu takie dzieci tak wyzywają brzydko?
Bo mi się tak podoba.
Kurwa, chuju jebany. Chuj ci w dupę.
A po ile macie lat tylko?
Chuj ci w dupę.
A co jesteś ciekawy, kurwa? No wystarczająco mamy lat.
Ja, ty jesteś patologia, jesteś masakryczna.
Kurwa, jesteś <laughs> rower
Ty, kurwa, jesteś.
Masakra.
dom, kurwa.
A rower? Na tym rowerze Noras wygrał Tour de Pologne.
Ty, kurwa, wąs jak chuj wyglądasz, kurwa jebany.
Macie tego.
Kurwa, z tarasu nie pierdolę.
Masakra, jaka wy jesteście patola.
Ty, kurwa, jarasz, tylko byś
O chuj pierdolony.
Ale zaraz wam się pewnie zasób słów skończy.
Chodź, łapie. Utkaj ten łeb, kurwo.
Ja.
Warap się.
Na tym rowerze Noras Tour de Pologne zdobył.
Warap się,
Kurwa. Nawet ci nie stać na normalny rower, tylko kurwa, pa jaki chuj jebany.
I dom.
To według was to nie jest normalny rower, tak? To? Wiecie, jak on szybko jeździ?
To fajnie.
70 na godzinę się rozpędza.
Fajnie.
A co mi to kurwa obchodzi?
No wiem, że cię mało interesuje, bo ty masz bardzo mały zasób słów.
I ja mam rower za 2000, taka jestem bogata.
Ten kosztuje najmniej 5000.
A ten kurwa robi za 2 złote nawet nie.
No na pewno. A wy jesteście z patologii?
A kurwa te poi ciągnie to kurwa jak smok.
Wy jesteście z patologii?
Sam jesteś kurwa.
Czy tutaj widzisz patologię w tym domu? Kurwa, widzisz tutaj patologię?
No, was. Was widzę.
Kurwa. Se chałupę zrób.
To, że jesteśmy alternatywkami, to znaczy, że jesteśmy patologią.
Kim jesteście?
Alternatywkami.
Przyjebowkami?
Słucham?
Nie słucham do czego kurwa. No. A co to jest kurwa król?
Szmato.
Ty słuchasz kabaret?
Jebany to jest kurwa.
A wy jesteście koleżanki?
Nie słychać cię.
Wy jesteście koleżankami?
Nie.
Siostrami?
Tak.
O ja, to chyba od innego ojca, co?
Mamy takie same charaktery.
No widzę, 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 widzę.
Kurwa, kurwa, twój ojciec to już gnije w grobie, kurwa.
Że kto w grobie jest?
Twój stary pijany, kurwa, obija się o ścianę.
Znaczy, no to trafiłaś, jest. Ale on mu się fajnie jeździ rowerem.
Si, kurwa, pałę, si, pałę.
Jezu, ej, chcę coś cię się zapytać.
To byś musiała się umieć wysłowić.
Mówisz nam, że jesteśmy siostrami, ale są cioteczne i rodzone. To już kurwa z grubej rury walisz.
No co ty nie powiesz? Co ty nie powiesz?
Jesteśmy ciotecznymi.
Ciotę to ty chyba masz, widać.
No, się kurwa weź.
Z ciotami to ty się trzymasz.
Wypierdalaj z tego balkonu, wyskocz, kurwa, wyskocz. Na główkę, kurwa, do basenu.
Ale wy jesteście masakra.
O, Kasjo!
Siema.
Co tam, byku?
Jaram szluga.
A, właśnie dzisiaj bluzę zamówiłem od ciebie.